Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty Tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania w kwestiach miłości, finansów, pracy i zdrowia. Dzisiejszą kartą dnia jest to karta Królowej Buław. Królowa Buław jest to postać kobiety niezależnej, walcząca i idąca po swoje cele, ale uczucia będą na pierwszym miejscu. Poznałaś mężczyznę, który był warty twojej uwagi, ale szybko zorientowałaś się, że nic z tego nie będzie. Twój mężczyzna okazał się mężczyzną, który bawi się twoimi uczuciami. Ty zawsze tą prawdę w swoim życiu odnajdziesz. Przed tobą nic się nie ukryje. Ty już nie szukasz mężczyzny, bo boisz się, że znowu będziesz przechodziła przez to samo. Jeżeli jesteś w związku, to bardzo możliwe, że partner jest pogubiony w życiu. Ale ty bardziej jesteś skupiona na swojej pracy i na swojej sytuacji finansowej. On niekiedy potrafi tobie wesprzeć nawet dobrym słowem i pomóc. Ale ty jesteś przedstawiona w tej karcie jako dusza artystyczna. Czemu nie wykorzystujesz swoich talentów? Bo masz talent do malarstwa, masz talent do śpiewania. Bardziej tu chodzi o twoją pracę, bo ty kochasz swoją pracę Tylko czasami są takie ciche dni, że wolałabyś być sama, mieć ten spokój. Ale finansowo pokazuje mi się, że jest ta stabilizacja. Jeżeli masz prawo jazdy, to noga z gazu, żeby jakiegoś mandatu w dzisiejszym dniu nie dostać. Ale tak, jak powiedziałem we wstępie, że walcząca i idąca do swoich celów. Bardzo możliwe, że może być jakiś awans lub nieoczekiwana pensja, czyli przypływ gotówki. Pod względem życia zdrowotnego pokazuje mi się u Ciebie sprawa związana mocno z układem oddechowym płuca, ale ta karta mówi o tym, że możesz być w najbliższym czasie umówiona z lekarzem, bo nie podoba mi się u Ciebie sprawa związana z lewym kolanem. Pamiętajcie jedno, że tarocista, wróżka to nie lekarz i nie ma prawa stawiać diagnoz. Ale z punktu energetycznego układ oddechowy, lewe kolano, ale też pokazują mi się jakieś takie sprawy dermatologiczne typu trądzik i też zwróć uwagę, żeby się w dzisiejszym dniu nie oparzyć, bo takie oparzenia mogą być, więc ostrożnie przy gotowaniu na przykład obiadu.
Ale jesteś osobą, która jest bardzo ambitna i inteligentna. Bywasz towarzyska, ale uwolnij się od sytuacji, która nie daje tobie spokoju. Żyj swoim życiem. Nie patrz na to, co mają inni, bo ty dobrze wykorzystujesz i masz za zadanie popatrzeć w lustro i powiedzieć, że siebie kochasz. Ale ty dobrze wykorzystujesz potencjał. Możesz niekiedy nie zauważać. Ale tu nie mówię o talentach. Tu mówię o tym, że potrafisz postawić się w każdej sytuacji. Drodzy Państwo i drodzy słuchacze, dziękuję za wysłuchanie tej energetyki dnia. Pozdrawiam serdecznie, tarocista, ezoteryk Daniel.